Dobrze, dajcie Państwo znać, kiedy już.
Jak będziemy gotowi, to dam.
Na kanale pierwszym, już w sali jesteśmy.
Robicie z tego live'a?
Warszawa, tak.
Live'a robicie?
Kanał pierwszy. Daj znać, jak będziesz grał, bo tu też czekają. Tak, ludzie czekają na ciebie. Tak, raz, uwaga.
Głodni ludzie czekają.
Dobra. Ja okej.
Tak, możemy? Szanowni Państwo, krótkie uaktualnienie sytuacji. Nasi koledzy złożyli ślubowania, a więc pani prezes Manowska przyjęła drugi przewidywany przez nas, mniej optymistyczny scenariusz. Pierwszy był taki, że przyjmie do wiadomości nasze oświadczenie. O ile mi wiadomo, nie przyjęła go. Natomiast drugi egzemplarz złożyliśmy w sekretariacie za pokwitowaniem. Natomiast przewidywaliśmy, że jest to jeden ze scenariuszy możliwych. On tylko o trzy osoby zmniejsza nieprawidłowość prawną i niewypełnianie wymogów prawa polskiego w, w odniesieniu do naszej grupy. Natomiast działamy solidarnie i działamy razem z koleżankami i kolegami, ponieważ przewidywaliśmy także i taką możliwość i, i chcę jak najbardziej podkreślić, że tu nie ma mowy o jakimkolwiek rozłamie wśród nas. Koledzy i koleżanki z nami uzgadniali takie postępowanie w razie gdyby pani prezes opierała się przeciwko y, doproszeniu nas wszystkich, mimo że w gruncie rzeczy to właśnie powinna zrobić. Natomiast my nie damy się rozdzielić. Nie dojdzie do żadnego okrojenia żaby, plasterkowania salami czy innych znanym państwu, znanych Państwu porównań. My pozostaniemy jednością i jako jedność dzisiaj stąd wyjdziemy w poczuciu, że jesteśmy o krok bliżej do tego, by wyegzekwować od pierwszej prezes Sądu Najwyższego respektowanie prawa, które nawiasem mówiąc zostało uchwalone tak niedawno przez ludzi takich bliskich. Dziękujemy.
Czy jeśli ci e, zaprzysiężeni dzisiaj, e, ławnicy, ci, którzy odebrali ślubowanie, zostaną, będą wyznaczeni do składów orzekających, czy zapowiedzieli już, że będą w nich uczestniczyć, czy nie?
Proszę pamiętać, że myśmy jeszcze nie mieli możliwości porozmawiania. Natomiast wszystko wskazuje na to, że orzekać ławnicy zgodnie z prawem mogliby potencjalnie dopiero po zaprzysiężeniu ogółu ławników, czyli całej trzydziestki. I nasi koledzy i koleżanki są tego świadomi, bośmy o tym nie raz, nie dwa rozmawiali i nie obawiam się, by nastąpił jakikolwiek rozdźwięk pomiędzy naszym indywidualnym rozumieniem prawa w obecnej postaci.
Ja jeszcze dodam, że wszyscy jesteśmy niezawiśli jako ławnicy elekci i mamy świadomość obowiązującego prawa i konstytucji.
Tak
Z naciskiem na konstytucję.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania do nas?
No być może takie ogólne. Jak oceniają Państwo takie zaprzysięganie na raty?
Oceniamy je w kategoriach kultury prawnej jako dużo gorsze rozwiązanie niż ceremonia, w której zaprzysiężono by od razu wszystkich uprawnionych. Ale to jest bardziej kultura prawna niż... Powiem tak, nie jest to najważniejszy łamany tutaj przepis i najważniejszy łamany tutaj uzus. W związku z tym będziemy czekać, ale nie będziemy czekać wiecznie. Będziemy składać następne oświadczenia i tak jak Państwu mówiliśmy, korzystać ze środków prawnych dla nas dostępnych. Osobną rolę ma tu do odegrania Senat. Natomiast chciałbym też powiedzieć, że jesteśmy zbudowani tym, jak zostaliśmy przyjęci przez legalnych sędziów Sądu Najwyższego, tym, że zostaliśmy wpuszczeni do środka i tym, że spotkało się z nami trzech legalnych sędziów wybranych z, z, przez, czy opiniowanych przez zgodnie z konstytucją ukształtowaną Krajową Radę Sądownictwa, w tym dwóch panów prezesów. Tym trzem sędziom chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować. I ostatecznie każdy z nas niezawisły, tak jak powiedział to pan profesor Jarosław Płuciennik, każdy z nas jest niezawisły, ale my wszyscy przyszliśmy tutaj, żeby wesprzeć demokratyczne państwo prawne. Dzięki.
Dzięki.
Prawo tempo.
Konstytucji potrzebuję.